Z tej strony Krzysiek, skoki narciarskie, a to można powiedzieć pierwszy odcinek z Pucharu Świata. Dzisiaj czeka nas konkurs indywidualny w Wiśle, pierwszy w tym sezonie. No i jak widzicie, kwalifikacje za nami. Kwalifikacji nie będę nagrywać, no chyba że będziecie chcieli, to możecie napisać w komentarzu. Natomiast Andrzej Stękała się zakwalifikował. W zasadzie wygrał tę kwalifikację sto trzydzieści siedem i pół. Natomiast jeżeli chodzi o resztę skoczków naszych, to pięciu się zakwalifikowało. Niestety dwóch odpadło. A mianowicie odpadł Jarosław Krzak, debiutant w Pucharze Świata, oraz Paweł Wąsek. Dzisiaj są dobre warunki, ponieważ wieje mocno pod narty, więc jest szansa na dalekie skakanie. No i zobaczymy, jak się spiszą w konkursie. Rozpoczynamy. A mianowicie Jonathan Learoyd tylko sto metrów. No i czeka nas Casey Larson. Pierwszy Amerykanin z dwóch, ponieważ jeszcze Patryk Gąsienica się zakwalifikował. Zobaczymy, ile skoczy Casey Larson. Kwalifikacja daleko. sto dziewiętnaście i pół to wystarczyło na punkty i bardzo daleko. sto trzydzieści cztery i pół. No to bardzo wysoka, no i pięknie rozpoczyna sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No, będzie prowadzić przez pewnie dłuższy czas. No i teraz sobie poczekamy. Ilu skakało? Skakało dwudziestu sześciu. Ilja Mankow na razie najgorzej sto dwa, czyli ma najgorszą notę. Natomiast nie skoczył najbliżej. Ryoyu Kobayashi sto czterdzieści jeden i pół. Słoweńcy bardzo dobrze. Tutaj trzy Słoweńców, trzecie, czwarte, piąte miejsce. No i uwaga! Pierwszy z pięciu Polaków, Andrzej Stękała. No jak skoczy tyle co w kwalifikacjach, to da mu drugie miejsce. Natomiast tutaj, jeżeli chce... Oj, spóźnił skok! Spóźnił skok! Ciągnie, ale to jest krótki skok. No i sto dwadzieścia i pół. Czy da mu to punkty? Siódme, nie, nie, czternaste miejsce dopiero. Siedem skoczków będzie musiało po nim zepsuć skoki albo skoczyć krócej od niego. No, niestety. Stękała rozpoczyna średnio ten sezon. Oby Klimek spisał się dużo lepiej. Około pół metra pod narty. Ale Klemens dzisiaj dobrze w kwalifikacjach.
Oj, chyba się zbyt położył na narty, choć to jest dobry skok. Nie zach- chociaż sto dwadzieścia osiem. <clears throat> Czwarte miejsce. No, punkty na pewno to będzie. Tylko ile to się przekonamy później. Ale na razie yy, czwarte miejsce. Piotr, Piotr Żyła. Uwaga. Piotrek. Piotr lubi wiatr pod narty. Nasz lotnik. Piotr Żyła. Leci daleko. Pięknie. Około stu trzydziestu. sto trzydzieści dokładnie. No to wysokie, no i trzecie miejsce. Oby jak najdłużej. To trzecie miejsce było. Zobaczymy. Na razie dwóch Polaków z awansem do serii finałowej. Zobaczymy, jak dalej wreszcie pójdzie. Kamil Stoch. No. Miejmy nadzieję, że Kamil dzisiaj się popisze naprawdę znakomitą próbą. Niestety. Niestety. Zbyt się wcześnie wybił. dziewięćdziesiąt tylko jeden metrów i bez punktów Kamil. Ostatnie miejsce. Niestety. Wypadek przy pracy, można powiedzieć, ponieważ sko- skakał dobrze, ale jak to bywa, no, zdarzają się wpadki. Ale jeszcze mamy Dawida Kubackiego. No miejmy nadzieję, że przynajmniej jeszcze Dawid zdobędzie dzisiaj punkty. I że dzisiaj będzie walczył o podium albo o wygraną. Leci w miarę wysoko. No, może nie zachwycił odległością sto dwadzieścia siedem i pół, ale dwie dwudziestki. I to jest piąte miejsce. No znakomicie Dawid. Znakomicie. Wyprzedził Murańkę. Jeśli Larson Amerykanin na drugim miejscu, ale z potężną stratą do Rioju. I Sander Vosan Eriksen, debiutant w Pucharze Świata. Zobaczymy, jak się spisze. No, na razie leci nisko i to jest też przeciętny skok. To jest sto dwadzieścia trzy metry. No, no to chyba wyższe niestety od trzynaste miejsce. Jeszcze nie, nie ma zagwarantowanych punktów dzisiaj. Niestety wyższa nota, dużo wyższa od Andrzeja Sękały. No ale musi poczekać. Ktoś musi skoczyć od niego krócej. Jak tam Norwegowie. U. Halvor słabo. Petersen słabo. Johansson słabo. Forfang słabo.
Dostało, no tak, trzydziestu sześciu skakało, szesnastu ma awans i Sękała jest drugim oczekującym, więc jest szansa na punkty. Jeszcze, ale teraz Mariusz Niwik, Norweg. No, sto czterdzieści, aby objąć prowadzenie. To jest niewiarygodna odległość. Ale jak to się wybije dobrze, to położył się na narty. No i ciągnął do końca, żeby przynajmniej te punkty zdobyć. Dwie dwudziestki, sto dwadzieścia dwa metry i ma te punkty, bo jest szesnasty. Ale ledwie. Naprawdę ledwie. Gregor Schlierenzauer. Czy Andrzej Sękała ma awans? Skakało czterdzieści. trzydzieste miejsce, czy dwudzieste miejsce daje awans. Jest Sękała w konkursie. Cen sto dwadzieścia trzy i pół. Tylko Słoweniec. Uff. Ulżyło trochę. Ponieważ będziemy przynajmniej trzech Polaków już mieć w serii finałowej. Już będziemy mieć na pewno, bo Stoch odpadł. A reszta nie będzie skakać. Ale Schlierenzauer walczy o odległość i to jest słaby skok. sto trzynaście i pół. Sabo rozpoczyna nowy sezon. No, na pewno nie będzie zadowolony, ale wcześniej się wybił z progu. Co spowodowało, że niestety, ale skoczył bardzo krótko. No, zostało już tylko czterech Niemców. Na razie ostatni z punktami Robert Johansson, sto osiemnaście i pół i punkty zdobędzie. Na razie Sękała dwudziesty, wysoko. Ale tutaj Polacy, trzech trójka Polaków w siódemce. No i Mariusz, czyli Markus Eisenbichler kończy pierwszą serię. Oj, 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 przycięło, przycięło i niestety Markus skacze bardzo krótko. dziewięćdziesiąt jeden i pół jeszcze upadł, no i będzie tak niska nota dwadzieścia dziewięć i osiem dziesiątych. No niestety, bez punktów. No i drodzy widzowie, koniec pierwszej serii konkursu za nami. Ech, Rieju prowadzi, Casey Larson drugie miejsce, Karel Geiger trzecie. Czwarty Kraft, piąty Żyła, szósty Peter Prevc, siódmy Dawid Kubacki, ósmy Murańka, dziewiąty Andrzej Leniszek i dziesiątkę zamyka Timi Zajc.
Jeszcze Polak dwudziesty pierwszy Sękała, a trzydzieste miejsce ostatnie, które daje punkty Naoki Nakamura. Jeżeli chodzi o skoczków, którymi skakałem, to trzema się nie załapałem do serii finałowej. Jeśli chodzi o konkurs, bo kwalifikacja odpadło, tam trzech. No i co? A krótka przerwa i rozpoczynamy serię finałową. Tak jest, no i rozpoczynamy. Jak tam skaczą? No, tak. Niektórzy lepiej, niektórzy gorzej. Ale porównywalnie. No i Sękała sto dwadzieścia dwa i pół. Tylko. Ale wiatr też tak pół metra pod narty. Ale ważne, żeby zrobić swoje. No i tak koło z tej linii zielonej wyglądał sto dwadzieścia sześć. No i prowadzi. Więc bardzo w miarę udany występ Andrzeja Sękały. Pierwsze punkty od wielu, wielu dni. No i na pewno przynajmniej zakończył w drugiej dziesiątce zawodu. Jeśli chodzi o resztę, to skakali, ale Domen sto dwadzieścia siedem. Ale dopiero trzecie miejsce. No i Marius Lindvik, Norweg. sto dwadzieścia dziewięć, aby objąć prowadzenie, ale wiatr ma silny pod narty. Trochę spóźnił skok, ale leci wysoko i to jest sto trzydzieści. Dokładnie sto trzydzieści jeden i pół, jedna dwudziestka i obejmuje prowadzenie. Ależ to on zrobił. Sander Vosan Eriksen. Norweg kolejny. No. Debiut już udany, na pewno. Punkty będą. Tylko ile? O! Dobra, ostatnia faza lotu. I sto dwadzieścia dziewięć. Drugie miejsce. Za Mariusem Lindvikiem. Dwóch Norwegów na dwóch pierwszych miejscach. No ale my czekamy na tą najlepszą dziesiątkę. I Polacy. Na razie punkt tylko Naoki Nakamura. Natomiast Leniszek, drugie miejsce, Katie czwarte. I czekamy. Klemens Murańka. Czy Klimek dzisiaj zakończy zawód w pierwszej dziesiątce?
Byśmy bardzo tego chcieli. To jest taki, no, pasywny, ale skok dobry, sto dwadzieścia siedem i pół, jedna dwudziestka i prowadzi. A więc zawody przy, co najmniej w pierwszej dziesiątce zakończy i co najmniej na siódmym miejscu. A może być jeszcze lepiej. Naprawdę Klemens Murańka ten sezon zaczyna bardzo dobrze. Stękała się trzyma na szóstym miejscu. No znakomicie fakt. Przynajmniej ta dwójka. Dawid Kubacki. Wiatr dwa metry piętnaście. Och, ale się wybił wysoko. I to jest bomba. sto trzydzieści pięć. Trzy dwudziestki. Ja cię kręcę. Ależ to... No, rakieta. Po prostu rakieta. Nie dość, że skok rakieta, to jeszcze noty rakieta. No po prostu znakomity noty dostał. No i dwóch Polaków na dwóch pierwszych miejscach. Ależ on to zrobił. Peter Prevc. No, wyprzedził Murańka, ale nie wyprzedził Dawida Kubackiego. No i Piotr Żyła. Piąty po pierwszej serii. No, trzeba skakać daleko teraz, by patrzeć o podium. Oj. Oj. No, to jest poza punkt K. Skok, ale sto dwadzieścia cztery tylko. Ale dwie dwudziestki. Niesłychane. Ależ noty dostają dzisiaj Polacy. No i czwarty Żyła. Może nisko, czyli może krótki skok, ale wysoko. I tak też szczerze mówiąc. No. I zostali ostatni cztery skoczkowie. Kraft na podium, sto trzydzieści sześć metrów skoczył. Niestety pół metra dalej od Kubackiego. No i Kubacki jeszcze nie jest pewien podium. A przed nami Amerykanin. Sensacja pierwszej serii chyba. Casey Larson. Tylko sto trzydzieści jeden. Mówię tylko, ponieważ to jest odległość do skoczenia. Oj. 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 Bardzo daleko i ma podium. I dwie dwudziestki i prowadzi. I tu taką notę ma. dwieście osiemdziesiąt sześć dziesiątych. No. Ale jeszcze przed nim Ryoyu Kobayashi. A my zobaczmy ten skok.
Zobaczymy, ile skoczy. Zobaczymy sobie. Ryoyu. Miał tą dużą przewagę. O ho ho! Ile on? Ile? sto czterdzieści jeden i pół. Tak samo jak w pierwszej serii. No i nokautuje rywali. Ryoyu wygrywa konkurs. Casey Larson staje na drugim stopniu podium. No i Kraft zamyka podium, trzecie miejsce. Polacy czwarty, Kubacki. Jeszcze jeśli chodzi ogólnie o miejsca dziesiąty, może powiem na początku. Piąty Karl Geiger, szósty Peter Prevc, siódmy Murańka, ósmy Żyła, dziewiąty Lindvik, dziesiąty Lanišek. Jeszcze trzynasty Stękała z Polaków. Ech, no znakomity występ Polaków. Tak czy siak. Natomiast Ryoyu Kobayashi wygrywa pierwsze zawody w tym sezonie. Niesamowite. No i to on dzisiaj staje na najwyższym stopniu podium. No i moi drodzy, kończymy zawody w Wiśle. No i pierwszy weekend sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego za nami. A zatem ja już dziękuję wam za ten spędzony czas w Wiśle. Oczywiście klasyfikacja Pucharu Świata. Jeżeli chodzi o resztę, która jeszcze nie zdobyła punktów, tutaj macie. Natomiast nas interesuje ta najwyższa klasyfikacja, czyli ci najlepsi. No i Polacy dobrze rozpoczęli ten sezon. Kolejne zawody w Wiśle, czyli w Kuusamo już za tydzień. Natomiast klasyfikacja Pucharu Narodów. Pucharze Narodów trzecie miejsce zajmujemy. Japonia odleciała. dziesięć nacji ma punkty. Finlandia trzy. Amerykanie sto osiemdziesiąt punktów mają. Casey Larson dobrze skacze. Naprawdę. No to cóż, ja dziękuję za ten odcinek. Jeżeli oczywiście wam się spodobał, to łapka w górę oraz jeżeli podoba wam się mój kanał, to oczywiście go zasubskrybujcie, jeżeli go jeszcze nie subujecie. No a ja się żegnam z wami, no i Za tydzień zobaczymy się w Kuusamo, wrócę. I miejmy nadzieję, że tam nasi się spiszą na medal. A więc dzięki za ten odcinek. No i do zobaczenia. Siemka.